W ostatnim tygodniu sporo wydarzeń działo się na terenie miasta Mysłowice, a my postaramy się te wszystkie wydarzenia podsumować. Zapraszam na program Minął tydzień. Marcin Janota, witam. Oto najważniejsze tematy. Radni głosowali, co uchwalili, o tym już za chwilę. Biuro poselskie posła Wojciecha Króla już otwarte. Paulina Włodarczyk w kadrze narodowej na Mistrzostwa Świata w Hiszpanii. Zapraszam. W programie Minął tydzień zapraszam na szczegóły informacji. W czwartek po raz kolejny obradowali rajcy Mysłowic. Jednym z ważniejszych tematów omawianych i uchwalonych przez Radę Miasta były uchwały dotyczące zasad gospodarowania komunalnymi lokalami użytkowymi na terenie miasta. Przedmiotem tego projektu uchwały było określenie zasad najmu i użyczenia lokalu użytkowych należących do miasta na czas oznaczony przekraczający trzy lata oraz na czas nieoznaczony. Zapisy tego projektu zakładają także wprowadzenie ulg czynszowych dla przedsiębiorców. Radni uchwalili również program opieki nad zwierzętami bezdomnymi oraz zapobieganiu bezdomności zwierząt na terenie miasta. Podczas czwartkowej sesji ponownie został podjęty temat związany z edukacją. Radni uchwalili utworzenie zespołu szkół numer jeden w Mysłowicach. Ma powstać z połączenia szkoły podstawowej numer dziesięć oraz gimnazjum numer cztery w Brzezince. Przegłosowano również możliwość składania deklaracji na podatek od środków transportowych za pomocą środków komunikacji elektronicznej oraz udzielenia przez gminę miasto Mysłowice zwolnień od podatku od nieruchomości stanowiących regionalną pomoc inwestycyjną. Choć ze względu na obowiązki poseł nie zawsze może być w Mysłowicach, to i tak mieszkańcy mogą za pośrednictwem otwartego w poniedziałek biura poselskiego Wojciecha Króla kontaktować się z parlamentarzystą. Na otwarciu biura pojawiło się wielu gości, a wśród nich marszałek województwa śląskiego Wojciech Saługa. Pod adresem Grunwaldzka dwadzieścia, tuż naprzeciw słynnej kapliczki Jana Chrzciciela, znajduje się biuro poselskie mysłowickiego parlamentarzysty Wojciecha Króla. W poniedziałek odbyło się uroczyste otwarcie i prezentacja placówki.
Parlamentarzysta pracuje na ulicy Wiejskiej w Sejmie Rzeczypospolitej Polskiej, ale nie tylko. Mandat jest szeroki, pracujemy w całej Polsce, natomiast no, przede wszystkim jesteśmy zobowiązani wobec naszych wyborców. Tutaj w okręgu tak zwanym katowickim, trzydziestym pierwszym, w którym wchodzą w skład również Mysłowice, również prowadzę swoją działalność polityczną. Spotykam się z wyborcami, spotykam się z mieszkańcami.
Choć ze względu na obowiązki poseł nie zawsze może być w Mysłowicach, jego biuro jest otwarte dla mieszkańców okręgu od poniedziałku do piątku w godzinach od dziewiątej do szesnastej. Podczas uroczystego otwarcia poseł przedstawił obecnym gościom swoich pracowników, którzy zajmują się organizacją pracy jego biura.
W takim dniu nie mogło zabraknąć gratulacji i dobrych rad, które z pewnością przydadzą się w pierwszej kadencji sprawowania mandatu.
No przede wszystkim słuchać, słuchać, jeszcze raz słuchać. Do tego biura tutaj w Mysłowicach. Ono jest dla ludzi, to ono nie jest dla pana posła, to jest dla mieszkańców Mysłowic, żeby mogli tu przyjść, porozmawiać i powierzyć panu posłowi jakieś sprawy, które, za którymi trzeba albo lobować w Warszawie, albo w województwie, albo w mieście. Od tego są posłowie też.
Goście, którzy przybyli na uroczyste otwarcie, złożyli posłowi gratulacje i życzyli owocnej pracy. Jak zauważył prezydent Mysłowic, od biura do Urzędu Miasta nie jest daleko, co może mieć duże znaczenie dla mieszkańców Mysłowic.
Prezydent ma blisko do posła i odwrotnie, i poseł blisko do urzędu, a wbrew pozorom jest sporo takich tematów, gdzie należy, krótko mówiąc, na bieżąco czasami skonsultować. Są tematy, które, z którymi przychodzą mieszkańcy do, do posła, do, do biura poselskiego, chcą, żeby wspomóc w rozwiązaniu, w związku z tym ten kontakt jest, że tak powiem, potrzebny.
Wiele osób zauważyło, że lokalizacja, jaką na otworzenie biura wybrał poseł, jest bardzo trafiona. Biuro w centrum miasta, mieszczące się na parterze, to lokal łatwo dostępny dla osób niepełnosprawnych i seniorów mających problem z poruszaniem się. Tego dnia to między innymi seniorzy odwiedzili Wojciecha Króla w jego biurze.
I myślę, że dla seniorów to miejsce tu na Grunwaldzkiej jest też idealne, bo jest i w centrum, i jest na parterze. Myślę, że seniorzy będą tu zaglądać często. Tym bardziej, że będą mogli spotkać się osobiście z naszym posłem, no i na, z naszym przyjacielem, bo on od lat już z nami po prostu współpracuje.
Biuro poselskie to miejsce, do którego może przyjść każdy obywatel, by zwrócić uwagę na trapiący go problem lub by wskazać dobre pomysły, które warto zrealizować, o czym warto pamiętać. Mimo że obecnie trwają procedury związane z nową perspektywą unijną na lata dwa tysiące czternasty do dwa tysiące dwudziestego, to wciąż aktualizowane są stare wnioski. W praktyce przekłada się to na pozyskanie dofinansowania, które nie zostało przyznane w latach ubiegłych. Z takiej możliwości skorzystał mysłowicki samorząd, aktualizując wniosek z dwa tysiące dziewiątego roku dotyczący ocieplania dwóch szkolnych budynków, Szkoły Podstawowej numer jeden i Gimnazjum numer trzy. Oba budynki zostały ocieplone, pojawiła się nowa elewacja, wymieniono okna i drzwi oraz zamontowano nowoczesną instalację grzewczą. Inwestycję zrealizowano za kwotę ponad pięciu milionów złotych, a dzięki aktualizacji wniosku o dofinansowanie jest możliwość odzyskania siedemdziesięciu procent jej wartości, czyli ponad trzy i pół miliona złotych. Decyzja o zwrocie części poniesionych kosztów zapadnie już wkrótce.
W programie Minął tydzień czas na kolejne informacje. Na terenie Mysłowic policjanci drogówki przeprowadzili akcję pod kryptonimem Niechronieni uczestnicy ruchu drogowego. Stróże prawa na terenie całego miasta kontrolowali zachowania pieszych poruszających się w obrębie dróg. Mundurowi reagowali także na wszelkiego rodzaju przewinienia popełniane przez niechronionych uczestników ruchu drogowego. W rezultacie ujawniono czterdzieści siedem wykroczeń, wśród nich odnotowano trzydzieści dwa przypadki nieprzestrzegania przepisów ruchu drogowego przez pieszych. Wobec wszystkich osób popełniających wykroczenia zastosowano odpowiednie środki karne. Funkcjonariusze tłumaczyli uczestnikom ruchu, jakie tragiczne w skutkach mogą być nieodpowiedzialne i niezgodne z przepisami zachowania na drodze. W naszym mieście największą popularnością złodziei samochodowych cieszą się pojazdy marek Volkswagen oraz Fiat. W roku dwa tysiące piętnastym, jak wynika z policyjnych statystyk, łącznie skradzione zostały pięćdziesiąt trzy pojazdy różnych marek. Do kradzieży najczęściej dochodzi nocą. Pojazdy są kradzione zarówno na południu, jak i w północnych dzielnicach miasta. By ustrzec się przed złodziejami, warto rozważyć użycie dodatkowych zabezpieczeń, takich jak blokady na skrzynię biegów i kierownicę lub systemy odcinające dopływ paliwa. W środę przedstawiciele lokalnych firm mogli uzyskać wiedzę dotyczącą różnych możliwości pozyskiwania środków finansowych na rozwój. W Mysłowickim Ośrodku Kultury odbyło się trzecie śniadanie biznesowe, którego celem jest integracja środowiska przedsiębiorców z mysłowickim magistratem. W Mysłowickim Ośrodku Kultury odbyło się trzecie śniadanie biznesowe, którego celem jest integracja środowiska przedsiębiorców z mysłowickim magistratem. W środę przedstawiciele lokalnych firm mogli uzyskać wiedzę dotyczącą różnych możliwości pozyskiwania środków finansowych na rozwój. Spotkanie, które tak jak dwa poprzednie zorganizowane zostało z inicjatywy prezydenta miasta, dedykowane było potencjalnym źródłom dofinansowania rozwoju przedsiębiorczości zarówno ze źródeł unijnych, ale także z alternatywnych źródeł finansowania i środków komercyjnych. Wzięło w nim udział około czterdziestu przedsiębiorców.
Przedsiębiorcy muszą po prostu bardziej kreatywnie myśleć, mieć bardziej otwarte umysły na temat tego, co można by było sfinansować. Teraz wsparcie jest dedykowane bardziej tym projektom innowacyjnym, w formie dotacyjnym, innowacyjnym, na rozwój pewnych projektów badawczo-rozwojowych i każdy z przedsiębiorców, jeżeli pomyśli kreatywnie o swojej działalności, również tutaj te środki może pozyskać w tych obszarach.
Choć źródeł, z których można otrzymać różnego rodzaju dofinansowanie, jest całkiem sporo, nie wszyscy przedsiębiorcy je znają. Ideą tego spotkania biznesowego było przekazanie tej wiedzy, którą przekazali specjaliści ze Śląskiego Inkubatora Przedsiębiorczości.
Musi widzieć w tym cel, tak? Musi widzieć, że, że ta pomoc unijna pozwoli mu na rozwijanie, pozwoli mu na, na to, żeby mógł No, coraz mocniej swoją, swoją firmę, że tak powiem, umi- umiejscowić na rynku i tym lokalnym, i, i, i być, nazwijmy to bardzo mocno, ale na tym globalnym.
Poza możliwościami dofinansowania podczas śniadania biznesowego w Mysłowickim Ośrodku Kultury przedsiębiorcom zostały przekazane cenne informacje dotyczące leasingu oraz ulg w spłacie zobowiązań podatkowych. Jak zapewniają organizatorzy, nie było to ostatnie spotkanie władz miasta i przedsiębiorców ze specjalistami. Rozwój lokalnych firm to nie tylko korzyści dla ich właścicieli, ale też rozwój miasta i miejsca pracy dla mieszkańców. Z wykorzystaniem środków unijnych miasto chce gruntownie wyremontować budynek byłego sanepidu mieszczący się w Parku Zamkowym. Przejęty i odnowiony przez miasto budynek zostanie zaadoptowany na Klub Inicjatyw Lokalnych. Jest pomysł na zagospodarowanie nieruchomości w Parku Zamkowym, w której jeszcze kilka lat temu mieściła się siedziba sanepidu. Z wykorzystaniem środków unijnych miasto chce gruntownie wyremontować budynek i utworzyć tam Klub Inicjatyw Lokalnych. Jednak najpierw konieczne było przejęcie budynku, którego właścicielem nie było miasto Mysłowice, a Skarb Państwa.
W ostatnim okresie czasu, teraz niedługim, została podpisana, zostało przekazanie właściwie przez Skarb Państwa, czyli przez wojewodę, tego budynku na rzecz miasta. Pozyskaliśmy go i w tej chwili składamy go w, w drugim kwartale do wniosków unijnych po to, żeby go odbudować, przywrócić do, do starej świetności.
Budynek, choć teraz wygląda marnie, ma za sobą wspaniałą przeszłość. Jak pisze profesor Alfred Sulik w drugim tomie Historii Mysłowic, w roku tysiąc dziewięćset dwudziestym czwartym do obszaru miejskiego Mysłowic włączony został obszar dworski Mysłowice Zamek, obejmujący tak zwany ogród zamkowy przy ulicy Bytomskiej. Wraz z nim w zarząd mysłowickiej gminy przeszedł zamek myśliwski wraz z budynkiem, w którym mieściła się restauracja zamkowa. Następnie utworzono tam miejską stację opieki nad matką i dzieckiem, a w latach sześćdziesiątych dwudziestego wieku powstała tam siedziba sanepidu. Budynek, który ma zostać odnowiony, nie jest zameczkiem myśliwskim, a budynkiem gospodarczym, który należał do kompleksu.
Park w części został, że tak powiem, zrewitalizowany. To jest taka jakby pierwsza, pierwszy etap tej rewitalizacji. Chcemy przystąpić do tak zwanego Parku Dolnego i jeszcze w jakiś inny sposób podejść do, do tej części górnej, szczególnie do alejek, tak? Jeszcze do uporządkowania niektórych spraw, do tego wszystkiego, co mniej więcej mieszkańcy również mieli uwagi, bo to, to są cenne uwagi.
Przejęty i odnowiony przez miasto budynek zostanie zaadoptowany przez Klub Inicjatyw Lokalnych. Wniosek o unijne dofinansowanie zostanie złożony najprawdopodobniej we wrześniu. Zgodnie z planami magistratu nie będzie to jedyna siedziba klubu, którego celem będzie realizacja różnych działań prospołecznych. K I L znajdzie się także w lokalu przy ulicy Słupeckiej dziewięć oraz w budynku przy Placu Wolności siedem.
Znany w muzycznym środowisku mysłowiczanin został wyróżniony tytułem Zasłużony dla miasta Mysłowice. Mowa oczywiście o dyrygencie Mirosławie Kaszubie. Jak musiał pracować, by otrzymać ten zaszczytny tytuł? O tym dowiecie się oglądając rozmowę w programie Gość T V M już na naszym portalu. Utalentowane maluchy z mysłowickiego ogniska muzycznego Amadeusz wzięły udział w Wojewódzkim Festiwalu Młodych Wirtuozów. Była to ósma edycja Ligotonu. W przeglądzie wzięło udział osiemdziesięciu dziewięciu młodych muzyków z dziewiętnastu instytucji kulturalnych z całego województwa. Wykonawców oceniało jury bardzo wymagające, co nie przeszkodziło młodym muzykom w uzyskaniu nagród i wyróżnień, które otrzymały. Odeta Anglard, sześciolatka grająca na fortepianie pod okiem Joanny Bliwert-Choderny, Zuzanna Pilarska, siedmioletnia skrzypaczka z klasy Katarzyny Piątek, a nagrodę zdobyła Kornelia Biecka, grająca na gitarze, dwunastolatka ucząca się w klasie Konrada Dudzika. Każdy z uczestników musiał zaprezentować z pamięci dwa utwory o różnej stylistyce. Koncert laureatów odbył się trzynastego lutego w sali koncertowej Zespołu Szkół Muzycznych imienia Wojciecha Kilara w Katowicach. Koneserzy indie rocka, muzyki elektronicznej czy brzmień inspirowanych jazzem doskonale znają tę imprezę. Już na wiosnę w Mysłowicach odbędzie się kolejna piąta edycja festiwalu Alterfest. Tegoroczne koncerty organizatorzy zaplanowali od dwudziestego pierwszego do dwudziestego trzeciego kwietnia. W tym roku dla miłośników alternatywnych brzmień zagrają Call the Sun, Meni P, Basza i Keskese, Patrick Depan oraz Granatowy Prawie Czarny. Festiwal, którego współorganizatorem jest miasto Mysłowice, odbywa się od dwa tysiące dwunastego roku, a przedsmak festiwalu czeka nas już dziewiątego marca. Odbędzie się wtedy w Mysłowickim Ośrodku Kultury koncert Before Alterfest, podczas którego zagra Czesław Mozil. Udany występ zawodników klubu Roan Fight Club Mysłowice na ostatnich Mistrzostwach Polski młodzieżowców i juniorów młodszych zaowocował powołaniem klubowych zawodników do kadry narodowej na Mistrzostwa Świata w Hiszpanii. Niestety kontuzja na samym początku wyeliminowała z możliwości wyjazdu na zawody Karolinę Simińską, za to na pewno barwy klubu z Mysłowic reprezentować będzie Paulina Włodarczyk, która będzie walczyła w kategorii sześćdziesiąt dwa kilogramy. Paulina jest wielokrotną medalistką Mistrzostw Polski w jiu-jitsu i judo. W ubiegłym roku wywalczyła srebrny medal w Pucharze Świata rozegranym w Bośni. Te wszystkie osiągnięcia i zdobyty medal na ostatnich Mistrzostwach Polski udowodniły, że Paulina należy do ścisłej czołówki krajowej. I tą sportową informacją kończymy kolejne wydanie oczywiście programu Minął Tydzień. Mam nadzieję, że spotkamy się za tydzień w sobotę. Do zobaczenia.